W tym filmie trójka moich przyjaciół, Jojo, Boku i Finksor, będą starali się zabić mnie w przeciągu dwudziestu minut, gdy ja próbuję przetrwać w borderze tysiąc na tysiąc kratek, posiadając efekt saturacji jeden i glowingu jeden. Od razu przepraszam was, że nie było tak długo filmów, ale nie miałem po prostu czasu ani chęci. Ale teraz wracam, mam ferie, są osoby, będzie grubo. Zapraszam do oglądania.
Jest? Dobra, e, sub i like obowiązkowo.
Tak.
Cicho! Cicho!
Suby i like za obowiązkowo zatrzymujesz teraz film widzu i y, dajesz suba i lajka te pod tym film, albo cię znajdę.
Cicho! Uff. Kingsor. O.
Ja bym się bał.
<laughs> Też.
Ja tu bym się bał.
Ej!
Ucieka.
O kurde!
O, ucieka.
O nie, no ucieka znowu.
Ja ci zapromowałem film, a ty ten, y, uciekasz, tak nie? To jest naprawdę...
Boku kop drewno, boku drewno, bo my nie zabijemy łapkami.
Kop, kop drewno.
Bo to jest Hitman, Hitman.
Ale...
A to, a to mogło być, że byś ty, Jojo, kopał drewno, bo ty jesteś słabszy, a ten, y, boku ten, y, g- chase'ował.
Aż tak mnie obraża. Nie.
Bez obrazy.
Ja bym się obraził już, nie? Wyszedł z V C, już nigdy tu nie wbił.
<laughs>
Tak, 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 okej.
<laughs> I, i po Hitmanie.
Okay. Hitmanie. I już koniec nagrywki.
Jaką, jak ja kompasu nie mam.
Tracking Compass, kolego.
Jestem z nim na drzewie. Dobra, jest git.
Finksor, wiem, że ty się lubisz bawić małpę, ale nie musisz tego pokazywać na filmie.
No co ty gadasz?
Jak ten kompas wziąć?
Ukośnik Tracking Compass.
A już.
Masz.
Dobra.
No.
A mam, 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 mam. Dobra, to możemy się ten... Wystakujmy najpierw.
Tak, idziemy kopać diaksy. Na
Nigga.
Tak.
minus jedenaście.
Hitman będzie trwał...
Dwie godziny. Doomed? No nie, to jest zapowiedź tego całego Avengers Doomsday masakra. To nie zapowiedzi.
Jojo.
Co?
Nic.
To ty chcesz w tym boku? Gdzie, gdzie crafting?
Tu masz.
Dzięki.
Trzeba go dropnąć, trzeba go dropnąć.
Siekiereczka.
Quick dropować i będzie krótko.
Yy.
Ja robię sobie jeszcze jedną rzecz i ty se, i tobie też zrobię, boku, to akurat.
Kosmo, odpalaj Katlina. Oho, sko Stone Age, nie? Dobrze.
Masz to. Boku, masz to. Ucięć tylko craft, dasz coś tu. E, czekaj, tak. Ja już idę, ja mam parę bloków, mam trochę, dobra. Gdzie on jest?
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa?
Mm.
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa?
Nie wiem.
Gdzie ona jest?
No super, no ja... Popatrzę się. Dobrze. Widzu, mam nadzieję, że zostawiłeś już lajka.
Dobra, jedzonko by się przydało.
I suba.
Wiktor, cicho bądź!
Fingsor, nie baw się w Wojana.
Jeśli jeszcze...
Wojan, uspokój się. Wojan V dwa.
Młody Wojan.
Za, zaraz, zaraz chłopie ten...
<clears throat>
Y, kraftuję łuknie.
Jak to nie?
<laughs> Jojo to już miał przyszykowane pięć łuków y, z y, chłopie z power piątką, nie?
A.
Ej,
Kosmo to się w
Macie
ej, idzie
Tarzana.
jedzonko?
ktoś ten do Kosmo?
No ja jestem koło niego, ale się boi w Tarzana. Kosmo, stop.
To czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
On kraftuje coś jeszcze. Albo robi baita, no baita chyba robił. Oj, a! <laughs> Kosmo.
Nie zgin, uciekaj.
Ma coś?
Mam miecz!
No uciekaj!
Nie!
No jak?
On miał, ka- on miał kamienny miecz. On miał kamienny.
Miał coś jeszcze?
<laughs> Miał miecz, kierka kilo.
O, siema.
O.
Masz jakąś broń? Masz jakąś broń?
Tak, mam.
Ej.
<laughs> Wiem. <laughs> Ile, ile ci zostało? Ile ci zostało tak szczerze? Kurde. Ja się bardziej bałem, że ty mi, że ten, że mnie zabijesz szybciej niż ja ci dam hita.
Sorry.
Bo jak... Ale jak widać... Ale jak widać tego pierwszego hita, to jest takie... No nie no, koniec. Kaplica, kaplica, kaplica już dla mnie jest. Ale tu nagle drugi poszedł, już ode mnie to takie dobra, jednak żyje.
Witam, Kosmo.
O, nie mam kilofa. Uciekam. Boi.
Czekaj, bo on jest tam.
Boi się nas. Mnie się na...
Oj.
No wiesz, dwóch profesjonalnych graczy Minecrafta.
Ja, to, ja ostatnio na Bedwarsach <laughs> robiłem ladera. Ma, widzu, mam nadzieję, że zostawiłeś lajka.
<laughs> Nie.
No ale stary, ja ci promuję stary film. Powinieneś mi dziękować.
Na kolana, nie?
<laughs> To tak to nie...
To co za gadanie, gdy nie było na kolana? Proszę bardzo. No co się dzieje?
Jakieś nielegalne.
Na chwilę mi się odłączyły tylko słuchawki, a tu nagle
Witam.
O
tak
Jedzonko.
jest!
jakieś na kolana.
Daj mi to jedzonko. Ej, ej, ej! On ma siekierkę!
Ja też mam.
Wiesz co? Wcale nie mówiłem, że ma siekierkę i miecz, wcale. Co nie?
No, bez kitu.
No to bez kitu. Mówiłeś, że mam miecz, a siekierkę nie mówiłeś.
Mówiłem.
Nie mówiłeś.
Mówiłem. Na, na, na.
To kryta?
Krt.
Dobrze.
Ur. Ratata.
Wiem.
On ucieka łódką.
O kurde. Nie!
Nie.
Kurde, nie wziąłem łódki.
Nie.
Kurde. No, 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 no. <laughs> No, dobra, dzięki za położenie. <laughs> Lecę do ciebie. To wcale nie tak, że mamy kompasy, nie, nie.
Nie, zgubiliśmy się ogólnie, mam kompasu, zgubiliśmy cię, to koniec filmu.
Nie!
Tak, masakra.
Boku, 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 boku! Łódka! Wbijaj!
Boku, boku.
Boku.
Sorry, chłopaki, tu mi się, lekko mi się odwala.
Dobra, i błagam, nie zgub tej łódki. Nie bądź mną. Czy ja słyszałem y, ten? Y, owcę, która jakby jest bita?
Nie, więc coś to nic. Jesteś głuchy.
Słyszałem.
Nie. Nie, jak to? Nie, nie wierzę w to.
Kosmo pewnie już ma full diakseta, ale bez achievementów, bo wyłączył potajemnie. Potem jak zdobył s- Stone Age'a.
A, by, a był taki jeden film, że chciał użyć game moda, jak ja dobrze pamiętam. <laughs> Ale, ale było coś takiego.
To się wytnie, nie? To się wytnie.
Pamiętam, że było takie coś. Guten Morgen! Aha, ale ty nie ma, macie mnie gdzieś, tacy właśnie jesteście.
O.
Boku, taki właśnie jesteś. Ja jestem to mówię do ciebie Guten Morgen, a ty nic.
O ja.
Tacy właśnie jesteście.
Dzień dobry.
No, tacy jesteśmy, dzień dobry. O, widzę jego bloczki.
W ogóle teraz jak był jeden film, który nagrywaliśmy i mieliśmy jakąś drugą część, ale nam nie wyszło Kosmo.
Historia się powtarza. Co teraz seria będzie filmy Ark, nie?
Stary, będzie maraton. <laughs> Nie mów, nie mów, nie.
Chodź, wsiadaj ktoś, wsiadaj ktoś.
Ej, nie, bo odpływaj, nie odpływaj.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Siadam.
Nie, tam nie ma koło was.
Żółwie.
Second try.
W lewo.
Widzę.
Wow! Płyń. Boku!
Jedną sztabkę na powie- żelazo znalazłem na powierzchni, to wykorzystuję.
Idę. Zbiorę to. Dobra. Lecimy.
Okej, okej.
Tak będzie, myślę, lepiej.
Ciekawe.
Bo ty...
Okay. Widzę jego mięsko.
Spoko.
To jest pułapka jak nic, on tu gdzieś zaraz wyskoczy.
<laughs> jak, jak, jak na szczury.
Przypomnijcie, że macie kompas i pokazuje za ile, ile bloków macie do niego?
Yy, nie.
My sebekę robimy. Siadaj. Siadaj.
<laughs> Ty portal do Enderu robisz?
Siadaj.
No chłopie, przecież ja idę po netherite.
Ja pierdzielę.
Profesjonalny gracz.
Chłopie, no przecież...
Ten Manhunt będzie tydzień trwał. Ten Hitman.
Oj! Ej, tak szybko minęło to dwanaście? Ej, dobra jest.
Serio?
No. Przecież ja ledwo co zrobiłem tulca i już wiem, że tak, tak mamy mało czasu. Boże, kiedyś ja pamiętam, że myśleliśmy tyle czasu nagrywając jeden film. A teraz tak, tak szybko mija ten czas. Masakra.
Trzeba zrobić ten Hitmana na tydzień, nie?
Wehikuł czasu.
O kurde.
O, hell nah, man. On jest w cave'ie.
O, hell no. Brother, what are you doing?
Nie, sześćdziesiąt trzy
No
O
ten.
hell no.
nie!
Albo shipwreck, bo może być na morzu, albo wiadomo. Caving.
Bloki się, bloki się zmniejszają.
Gdzieś wysoko jest, on jest na jakiejś górze chyba. Bo ma siedemdziesiąt jeden Y. siedemdziesiąt dwa.
No widzę, no.
O, tu jest!
Min o tutaj! Przy borderze jest.
Hej! Hej!
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Fiksor, nie!
Co się stało? Nie. Dobra, po, po filmie mi powiedz co powiedział, bo ja nie słyszałem. Ej, Vlada! Ej, yo, stop this! Stop this kid!
Ten delfin tu jest.
No.
Dobra, on się boi, on już nie wie, co się dzieje, nie? Patrz.
<laughs> Się boi.
On zginie zaraz. Ja ci mówię.
Dajcie mi delfina, błagam. No nie!
Ha, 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 ale z ciebie bambik, czemu?
<laughs> Czemu? Tylko ja wziąłem swoją łódkę.
Nie, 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 zostaw. Kurde, zapomniałem, że ja tarczy nie mam. Co, role się odwracają? A jednak nie.
Dajcie go. Dostał kryta? Dawaj.
Ja tarczę mu zbiłem.
Dawaj, dawaj. Nice. Ale nie mnie!
Co ty robisz?
Hello?
No, co, co ty robisz?
No Jojo!
Nie, łódkę dajcie!
Nic nie było mnie.
Dajcie łódkę!
No stw-
Dobra, no płyń, płyń!
On chyba już gra na czas.
Gra na czas, no.
<laughs> Co za niemiły chłopak.
No już. <laughs> Coraz lepiej. O nie, Fiksor.
<laughs> Słyszałeś to za ny.
<laughs> Co za niemiły chłopak.
Skibidi. <laughs> Co za niemiły chłop.
Moje ulubione słowo zacina na
Oj!
No,
N,
Nie!
nie no.
zacina na N. Dawaj.
No co ty robisz, że... O kur...
Nie!
No co ja zrobiłem ci? Ty! Ty weź się nie przesadzaj, bo ja nic nie zrobiłem. A ty już mówisz, no co ty zrobiłeś? Ty weź i się ode mnie odczep.
O, to.
No bo to ja nic nie zrobiłem, a ty już... Co ty, Jojo, zrobiłeś?
No co za...
No co, co ja zrobiłem ci?
Zabij Kosmo, zabij Kosmo. Finksor, wierzę w ciebie.
Co?
A.
Co zostało?
Jak ja, wy, jak ja wybiegałem wszyscy Diamond Sety, bo wszyscy zbieraliśmy. A tak, to nie Manhunt.
Jojo, ogarnij Diamond Sety.
Wypada z tego mięsko, czy nie? Nie?
Ty. O.
Dobra, ja go łapką zabiję.
To.
<laughs> Miesiąc temu to Fixer się rozwalał już. Coś było nie tak. No i to mi się podoba.
Jak coś ja dzisiaj wy... jak coś ja dzisiaj wyjeżdżam na wakacje, nie? Ja nie mogę dzisiaj zrobić tego testu.
Jak na, jak na wakacje.
No na wakacje.
<laughs> Nie zrozumiał.
<laughs> Nie zrozumiał.
No.
Do pięciogwiazdkowego hotelu do Dubaju, stary.
Mocne, mocne.
<laughs> Nie no, żartuję. Jeszcze bym, jeszcze byś nam napisał Elka.
Że padniesz. Kurde, cały czas alt taba klikam.
Ja też bym to zrobił. Nie no, żartuję.
Trzy Iger.
O kurde.
Wow!
Ale nie po...
Ja, tylko ja mogę tak mówić.
I, I don't...
Tylko ja mogę tak mówić. Tylko ja mogę tak mówić.
I don't say this.
Cicho.
I don't say this. Ej, ale ty mi nie zabraj nic, młody.
Tylko ja mogę tak mówić. No, co, co?
Młodzieńcu.
No.
Nie zabraj mi nic.
<laughs>
Masz problem?
Tak, mam problem.
No to, jaki?
To nie tak, że ty go wykorzystywałeś do pracy.
No właśnie.
A jeszcze raz ja sam pracowałem. Więc to nie jest tylko...
Zbieram na ciebie pliki.
Słuchajcie, to nie jest wykorzystywanie, jak ja też pracuję.
Zbieram na ciebie pliki. Ge- cwaniaczku.
Komunista jeden.
No dobra, no ale nie powiesz nie, komunizm, komunizm na papierze dobrze wyglądał, ale wykonanie było złe.
Zbieram na ciebie pliki, cwaniaczku.
Tak samo jak nazizm.
Na papierze, ale komunizm. Rada.
Jojo, wiesz, że ja mam już na siebie pliki, nie?
<laughs> No.
O, Jojo jakoś unika tego tematu, że mam na niego pliki. A chcę się wymknąć,
No, ale, bo dwa...
No. O kurde.
cwaniaczek.
Powiem tak, dwadzieścia innych osób ma jeszcze na mnie pliki, więc ja nie wiem, czy coś to da. Ty masz się słuchaj, bo mieli na
Kosmo,
Zabiję cię, zabiję cię!
mnie...
szykuj się.
Ja go zabiję, czekaj, czekaj, ja go zabiję.
Chcesz go zabiję?
Ludzie z pięć M mają na mnie dwadzieścia teczek.
Jestem tu.
Ludzie z pięć M, to jest źle.
A. Co ty robisz w ogóle, chłopie? A, opa.
No nie mam, nie mam już głodu.
Co to jest za gra? Chodź tu, nie graj na czas, no chodź.
Ej, to nawet równe nie jest.
Nie się boisz.
<laughs> Dosłownie. Boga się boisz? Boga się boisz? <laughs> Haha.
Chodź tu.
Bambik. Teczka. Ja bym cię rozwalił.
On się boi wielkiego Jojo, który płynie.
Dałem mu kryta. O nie, nie, zostaw mnie.
Congratulations go.
Nie bij, nie bij, nie bij.
Oj chuj. I koniec.
Siemano!
Nie, ej, teraz by tak wleciał N-word.
Ja chciałem powiedzieć...
Nie.
Yy, bo...
No bo...
Ja.
Nie, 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 nie.
Nie, nie.
Nie, pół serca.
Ile czasu zostało?
<laughs>
Nie.
Brawo.
Nie.